Czy ze względu na to, że w naszym hymnie jest mowa o dwóch masonach, Dąbrowski i Napoleon, powinniśmy ten hymn zmienić? Oczywiście to nie jest hymn polski, to nie jest dobra pieśń na hymn polski. Ten hymn nam narzucili masoni, on jest zupełnie bez sensu, bo przecież opowiada określoną historię, prawda, jak to Dąbrowski, marsz marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do, do Polski, jak się ma to do historii Polski, na ile to jest ważne w historii Polski, no bez sensu, zupełnie bez sensu. Słowa skomponował mason, muzykę skomponował mason, bohaterami hymnu są masoni i w wolnej Polsce natychmiast powinno się to, tę, tę pieśń odrzucić. Natomiast no, tradycyjnym naszym hymnem oczywistym jest, jest, znaczy inaczej, naszym hymnem powinno być, moim zdaniem, to już jest tylko moje zdanie, Boże coś Polskę, prawda? Tym bardziej, że ta pieśń jest uniwersalna, bo ma trzy wersje: Ojczyznę wolność racz nam wrócić, Panie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie i Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie, prawda? Ojczyznę wolność racz nam wrócić, Panie i Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie, to jest, to już jest inne, inne znaczenie. No i znowu hymn polski obecnie obowiązujący nie ma żadnego odniesienia do Boga. Wszystkie hymny tamtego czasu, które powstawały w tamtym czasie, miały odniesienie do Boga. Natomiast naturalnym hymnem polskim jest Bogu Rodzica. No tylko tyle, że ta pieśń jakby nie ma takich cech, które powinna, powinien mieć hymn, więc jak ja bym decydował, czy jakbym doradzał, To bym zaproponował, żeby Polska miała dwa hymny. Na co dzień jakby Bogu rodzi-, na, na co dzień Boże coś Polskę, a Bogu Rodzica w jakichś specjalnych okazjach.
Unii Europejskiej. My myśleli, że przed dwutysięcznym rokiem Polska już będzie w Unii Europejskiej. Wolnomularstwo, dalej go cytuję, wolnomularstwo polskie przez swój humanizm, poszukiwanie prawdy i uczciwą pracę winno być jednym z ważnych ośrodków stabilizacji postępu w tym kierunku. I tu taki język dosyć y, poetycki. Misterne przeobrażenia materii i, i orbity ciał niebieskich w kosmosie wokół pierwotnego punktu eksplozji są w bezpośredniej analogii do gwiazdy płomienistej, jako promieniującego środka naszej braterskiej Unii. Naszą siłą grawitacji jest przyciąganie serc, serc i umysłów do tej Unii. Natomiast Adam Witold Wysocki, szef Uniwersalnej Ligi Masońskiej, Francuz, znaczy Francuz rytu Francuz, mason rytu francuskiego, redaktor naczelny Wolnomularza Polskiego, wydał w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku już wtedy swego rodzaju odezwę do braci masonów zatytułowaną Masoni i Politycy i Polityka. I w odezwie tej pisze: władze wolnomularskie zdają sobie sprawę z tego, że poszczególni bracia stają do pracy w różnych obozach politycznych. Mają to wykorzystywać przede wszystkim do tego, by te partie były za wejściem Polski do Unii Europejskiej. I idea europejska jest przecież, czytamy w tej ulotce, osią tradycji wolnomularskiej. Jeden z, z kolei jeden z anonimowych masonów polskich stwierdza również w Wolnomularzu Polskim. Godzi się przypomnieć raz jeszcze, iż w bieżącym roku obchodzimy dwustusześćdziesięciopięciolecie masonerii polskiej, która od samego początku zaliczała się do krzewicieli idei wspólnoty duchowej o charakterze ogólnoeuropejskim. Braliśmy to też pod uwagę obecne procesy integracyjne, w których uczestniczymy. Jako polscy masoni lat dziewięćdziesiątych opowiadamy się za Europą przepojoną atmosferą kultury społecznej i politycznej. Poprzez utworzenie Loży Europa na wschodzie Warszawy pragniemy mieć swój skromny udział w budowaniu Europy ludzi wolnych i wykształconych, wspólnej ojczyzny ludzi sobie równych, potrafiących wznieść się ponad przyziemne podziały, uznających się za braci ogarniętych wspólnymi dążeniami do sprawiedliwości społecznej. Znaczy język jest taki bardzo, yy, można by powiedzieć, ładny, ale yy, pokażemy to, zresztą to chyba yy, widać, że yy, o co innego tak naprawdę chodzi. Yy, Wracam do Adama Witolda Wysockiego. Stwierdza on też w rozmowie, która odbyła się w redakcji Krakowskiego Czasu. Jeśli chodzi o realne wpływy wolnomularstwa, to faktem jest, że Liga Narodów została założona przez ludzi w większości należących do masonerii. Masoni, masoni uczestniczyli także przy pracach związanych z powstaniem O N Z. Na to redaktor Witold Gadomski, prowadzący tę rozmowę, mówi w pewnym momencie: Unia Europejska jest bez wątpienia pomysłem masonerii. Na to Wysocki odpowiada w sposób taki typowo masoński. Trudno stwierdzić, czy rzeczywiście była to inspiracja masońska. Można natomiast powiedzieć, że idea Stanów Zjednoczonych Europy, czy też Wspólnoty Europejskiej jest zbieżna z celami masonerii zawartymi w konstytucji Andersena.
Także w Wolnomularzu Polskim tenże Wysocki przeprowadza rozmowę z wielkim mistrzem Wielkiego Wschodu Francji, Gilbertem Aberger. I tytuł tego wywiadu jest znamienny: Od Europy chorej do Europy marzeń. W tym wywiadzie mówią, że Unia Europejska jest czymś, jest tą Europą marzeń, marzeń masońskich oczywiście. I ten wielki mistrz francuski mówi między innymi także: nasi bracia z polskich lóż mają dziś tę samą misję krzewienia idei wolności, równości i braterstwa, co i my. Wartości, o których mowa, nie wolno utożsamiać jedynie z Europą Zachodnią. Dlatego wszyscy wolnomularze, obojętnie czy żyją we Francji, czy w Polsce, muszą współdziałać, aby zbudować to, co my, co my nazywamy świątynią ludzkości. I tutaj jest pewien klucz, bo yy, i z wypowiedzi masonów, ale także z wypowiedzi niektórych osób, które mówią o, o integracji europejskiej, wynika, że integracja europejska jest tylko pewnym krokiem, pewnym etapem do dalszej ogólnoświatowej integracji, etapem do powstania rządu światowego. I jest taki wybitny, wybitny dla masonów polski mason najwyższego stopnia, profesor Zbigniew Giertych, Giertych nie mylić z Giertychem. On w swoim czasie zajmował bardzo wysokie stanowisko w, w komunistycznym rządzie i on w jednym ze swoich artykułów w Wolnomularzu Polskim pisze tak: w latach sześćdziesiątych idea światowego rządu, parlamentu i konstytucji otrzymała poparcie od noblistów, byłych prezydentów, premierów, ministrów, światowej sławy naukowców, finansistów oraz przedstawicieli organizacji pozarządowych. Wśród nich znajduje się dziesięć osobistości z Polski. Przypadł mi zaszczyt, pisze profesor Giertych, być także członkiem tymczasowego Parlamentu Świata. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku Konwent Światowej Konstytucji obradujący w Szwajcarii i w Niemczech podjął pracę nad Konstytucją Świata. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku opracowany projekt Konstytucji dla Federacji Świata podpisało kilkuset uczestników. Od tego czasu miały miejsce międzynarodowe spotkania, które przemieniły się w tymczasowy Parlament Świata. I o tych, o tych sprawach, o, o rządzie światowym y, masoni długo milczeli, natomiast ostatnio jakby już tego w ogóle nie ukrywają, tak czują się pewnie. Y, między innymi w czasopiśmie masońskim Ars Regia został opublikowany dokument masoński pod tytułem Przesłanki i wytyczne ustrojowe, który został wydany w okresie międzywojennym, który mówi o y, tym, co masoneria powinna robić w dwudziestym wieku. I w tym dokumencie jest napisane w ten sposób, że no, są różne wojny, bo to było w czasie drugiej wojny światowej, więc mowa o pierwszej, drugiej wojnie światowej, jest jakaś niesprawiedliwość, ubóstwo na świecie. To wszystko jest związane z tym, że są różne narody, różne religie, różne kultury. Jeżeli będzie jeden naród, jedna kultura, jedna religia, nie będzie wojen. Jeżeli są różne państwa, no to też są spory. Jeżeli będzie jedno państwo, to nie będzie sporu.
I, czyli powinno być jedno państwo na świecie, jeden naród, jedna religia, jedna kultura. W tym dokumencie, z tego dokumentu dowiadujemy się jeszcze, że no, są dwa ustroje, komunizm i kapitalizm. Oba ustroje są złe, skompromitowały się, ale oba ustroje też mają swoje dobre strony. I masoni wymyślają zupełnie nowy ustrój, który nazywa się gospodarka naturalna, który w sobie skupi cechy pozytywne tak komunizmu, jak i kapitalizmu. I z charakterystyki tego ustroju wynikałoby, że jest to ustrój, w którym wszystko jest własnością wielkich koncernów. Bo to nie jest, to nie są organizacje, to nie jest państwo, ale to też nie można powiedzieć, że to jest prywatne, bo to jest między ponadnarodowe, ogólnoświatowe, zarządzane tak jak prywatne, a, a praktycznie no to jest własność, można powiedzieć, nawet yy, ponadpaństwowa. I masoni mówią w tym dokumencie, że żeby ta gospodarka naturalna mogła funkcjonować, no to też do tego potrzebny jest jeden rząd światowy. I w tym dokumencie oni mówią w ten sposób, że oczywiście nie da się doprowadzić do tego, żeby było jedno państwo na świecie tak od dnia na dzień, tylko musi się dokonywać w pewnych etapach. I te etapy mają tak wyglądać, że ostateczna integracja światowa będzie wtedy, kiedy zostanie już tylko pięć, sześć super państw powstałych z integracji mniejszych państw. Te super państwa się zintegrują w jedno państwo, no i wtedy powstanie rząd światowy. I tutaj masoni już w okresie drugiej wojny światowej mówili o tym, że Europa powinna przekształcić się w jedno takie superpaństwo, które później z innymi superpaństwami, takimi jak Stany Zjednoczone na przykład, się zintegruje właśnie w rząd światowy. I teraz w traktacie z Maastricht czytamy, że traktat z Maastricht jest pierwszym krokiem na drodze integracji, że ta integracja będzie się posuwać dalej, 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 wszystko będzie się zmieniać. I pytanie, jaka ta Unia Europejska, znaczy w jakim kierunku ona zmierza? I myślę, że do tego, żeby, żeby to próbować przewidywać, to wystarczy przeczytać trzy książki. Dwie z nich są autorstwa znanych masonów, czyli Nowy Wspaniały Świat Huxleya, Ludzie jak bogowie Wellsa i Państwo Platona. Platon masonem oczywiście nie był, bo to nie te czasy, był orfikiem, był kimś, do kogo yy, odwoływali się masoni. Ale myślę, że państwo Platona jest yy, i punktem do refleksji dla Huxleya i dla Wellsa i dla innych masonów. Bo jeżeli spojrzymy w to dzieło, to dowiadujemy się z niego, jak zbudować super państwo, super totalitarne, w którym rządzi wąska elita yy, i ma absolutną władzę. I Platon mówi, że żeby takie państwo powstało, no to nie może być tam własności prywatnej. No i teraz obojętne, czy ta własność będzie państwowa, czy ona będzie należała do superkoncernów. Nie może tam być rodziny, trzeba rodzinę rozbijać. Nie może, musi tam być szkoła powszechna i bezpłatna, przymusowa, przez w zasadzie całe dzieciństwo i młodość, tak żeby młodzież urabiać, dzieci i młodzież urabiać na swoje kopyto i wreszcie musi to być państwo prawa. I Platon mówi w swoim dziele, że powinno się powoli wprowadzać różne przepisy prawne, poprzedzając je tak zwanymi wstępami, czyli tłumacząc obywatelom, że ten przepis prawny jest w ich interesie i tylko w ich interesie, tak żeby ich przekonać do tego. I taki jeden przepis prawny, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, tysięczny. I w pewnym momencie obywatele nawet nie zauważają, że nie mogą już zrobić ani kroku, bo każdy ich krok reguluje prawo, w każdym momencie to prawo mogą złamać. I teraz jak spojrzymy na Unię Europejską, no to wszystkie te wskazane przez Platona elementy państwa supertotalitarnego, można powiedzieć pogańskiego państwa wyznaniowego, czy jak to woli, państwa szatana się sprawdzają. Własność prywatna zanika, wszystko przejmują koncerny, rodziny zanikają, są rozbijane, nie są chronione, są, tworzy się pseudorodziny, rodziny składające się na przykład z homoseksualistów. Szkoła jest taka, jak mówi Platon, prawo w Unii Europejskiej jest wszechobecne. W Unii Europejskiej już nikt nie wie dzisiaj, ile jest tych aktów prawnych, ale wiadomo, że no parę lat temu było ich dwieście tysięcy. Żeby wiedzieć, czym jest Unia Europejska, trzeba by poznać dwieście tysięcy dokumentów. I y, można by tutaj, próbując się zastanawiać nad tym problemem, w którą stronę, dokąd zmierza Unia Europejska, jak bardzo jest to związane z pewnymi podstawowymi ideałami masońskimi, warto by zajrzeć choćby na chwilę do nowego, wspaniałego y, świata Huxleya.
Ale potem szukałem po różnych książkach innych odpowiedzi. <clears throat> Zainteresowałem się masonerią. Wpadło mi, wpadły mi w ręce postanowienia podjęte na międzynarodowym spotkaniu masonów w dziewiętnastym wieku. I właśnie na tym zjeździe międzynarodowym masonerii postanowiono: my Kościoła nie rozwalimy przy pomocy rozumowania. Rozwalimy Kościół przy pomocy korupcji obyczajów. Wtedy postanowiono propagować rozwody, aborcję, homoseksualizm, pornografię, radykalny feminizm, używki wśród młodzieży, eliminowanie krzyża z przestrzeni publicznej. Proszę bardzo. Z tym wszystkim mamy dzisiaj do czynienia w całej cywilizacji europejskiej. To, co się dzisiaj robi, to nie jest wymysł Niesiołowskiego czy innego półgłówka. To jest plan przygotowany od dziesięcioleci. Kobieta W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku jeden z parlamentarzystów francuskich na, w parlamencie powiedział: musimy odebrać Kościołowi kobiety. Kto ma władzę nad kobietą, ma władzę nad całym społeczeństwem. Demoralizacja kobiet. Dzisiaj na każdym kroku. Ideologia gender, którą papież Benedykt szesnasty w jednym z swoich ostatnich przemówień pożegnalnych powiedział, że stanowi największe zagrożenie dla dzisiejszej ludzkości. Najwspanialszy zamysł Boga zrealizowany w całej rzeczywistości to jest stworzenie człowieka w jego zróżnicowaniu płciowym jako mężczyzna i kobieta. Przyszłość naszej cywilizacji, w ogóle przyszłość ludzkości zależy od właściwie kształtowanych relacji między mężczyzną a kobietą. Proszę, w którym znalazły się między innymi słowa. Powtarzam, człowiek, który był członkiem dziewięć przez trzydzieści lat masońskiej organizacji i przez kilkanaście lat miał w swoim ręku władzę absolutną nad włoską masonerią. Napisał słowa: <clears throat> w gruncie rzeczy za to zaręczam wolnomularstwo najsłuszniej nazwać by można religijnym związkiem. Jego celem jest zniszczenie wszystkich religii, a przede wszystkim religii katolickiej, aby zająć jej miejsce i sprowadzić rodzaj ludzki do pierwotnego pogaństwa. Masoneria <clears throat> nie pojawiła się spontanicznie i przypadkowo w obrębie chrześcijaństwa. Powołały ją celowo do istnienia <clears throat> określone kręgi antychrystów. Zależało im bowiem na dokonaniu duchowego i politycznego przewrotu, by zgodnie z ich zamysłami wyzwolić świat spod panowania Boga i zbudować na ziemi królestwo szatana.